Ach, moi drodzy, stało się, nareszcie się stało po Stalkerach, po Dukajach i paru jeszcze innych książkach. W końcu przyszedł czas w sposób nieunikniony na Murakamiego. Któż to jest Murakami? Ano, jeden z moich ulubionych autorów książkowych, jeden podobno z najbardziej, jeśli nie najbardziej zeuropeizowany e, azjatycki autor, a będąc bardziej dokładnym e, japoński, a którego uwielbiam, którego I love, bo pisze fantastyczne książki, acz dosyć specyficzne i o tym za chwilę. W takim razie, nie przedłużając, Drang nach Osten! Yy, znaczy, znaczy na południe od granicy, na zachód od słońca. Murakami jest tego typu autorem, który potrafi mieszać w sposób dosyć specyficzny i niezwykle interesujący. Ale jakby się tak uprzeć, to jego twórczość możemy podzielić na rzeczywistość wymieszaną z wyobraźnią i wyobraźnię wymieszaną z rzeczywistością. Na południe od granicy, na zachód od słońca jest książką całkowicie zatopioną w rzeczywistości, w związku z tym hmm, ten podział trochę jest nad wyrost, ale w większości książek jego a, on się sprawdza. Tak więc, a więc, a więc przechodzimy do recenzji.
Whoa. Not bad, partner. Follow me. I'll cover you.
Książka jest niezwykle dorosła i niezwykle dojrzała. Jest to książka obyczajowa i myślę, że większości osób zdecydowanie podejdzie, bo nie jest bardzo specyficzna, jak niektóre książki Murakamiego potrafią być. Tak jak już wspomniałem, jest ona całkowicie osadzona w rzeczywistości i opowiada historię protagonisty, który będąc nastolatkiem a kogoś bardzo kochał, jednak nigdy nie znalazł w sobie siły, ani być może prawdziwej okazji, by móc to wyrazić. Pamięta długie spotkania, pamięta muzykę, która grała w trakcie ich spotkań, pamięta to, jak się czuł i kim był, będąc tą osobą, ale niestety po pewnym czasie ich drogi się rozeszły.
Oh, hell no!
Główny bohater jest na tyle symptomatyczny, że w zasadzie mógłby być większością z nas. Jest oto człowiek, który w zasadzie płynie przez życie. Owszem, ma jakieś zainteresowania, ma może nawet pasję, ale tak naprawdę do tego życia jakoś specjalnie się nie przykłada. Nie to, że leży do góry przyrodzeniem i patrzy się w sufit, sprawdzając, czy nie ma tam pleśni, ale po prostu dryfuje przez życie. Nie ma nic specjalnego, co go pociąga. Jest szereg rzeczy, które musi zrobić, tak żeby zwyczajnie przetrwać. I tak wygląda dłuższy czas jego życia. A, kochani, i oczywiście ta książka nie jest stalkerem, nie jest dukajem, w związku z tym ciężko mówi się tutaj o ogólnikach, żeby nie powiedzieć, że się nie da. W związku z tym uwaga, spoilery i będzie ich więcej niż mniej. Aż tu pewnego dnia pojawia się pewna kobieta, która wzbudza jego zainteresowanie, nie tak wielkie jak wspomniana wcześniej towarzyszka, ale mimo wszystko coś w nim rozbudza. I od tego momentu trwa pewne jego przebudzenie. Jego życie nabiera tempa, jego życie biznesowe nabiera rumieńców, staje się osobą troszeczkę bardziej majętną, ma rodzinę, jego sytuacja jest stabilna i ze wszechmiar można by uznać, że jest człowiekiem sukcesu. I wszystko ładnie, pięknie, gdyby nie wspomnienie sprzed lat. I oto ku jego zaskoczeniu a ich drogi się znowu krzyżują i a tu jest koniec spoilerów, bo nie będę opowiadał dalej. To jest gdzieś jedna trzecia książki a, i nie bójcie się, że jakoś wam zaspoilowałem dużo, bo książka jako taka należy do raczej szczupłych. Nie zmienia to jej wartości ani wagi metaforycznej, tym niemniej nie jest to jakieś tomiszcze. Szkoda, bo ja uważam, że historia tutaj zaprezentowana jest świetna, ale również jest komplementarna i kompletna, co oznacza, że ta ilość stron, którą tutaj mamy, jest zwyczajnie wystarczająca. Murakami ma tak niesamowitą cechę, że wyrywa nas z naszej rzeczywistości i przenosi nas do Japonii i Tokio, gdzie większość jego opowieści się odbywa. Jesteśmy tam niemal za ramieniem głównego bohatera i obserwujemy wydarzenia namalowane przez słowa autora. Ja osobiście Murakamiego ubóstwiam. Jest to niezwykle utalentowany autor, moim skromnym zdaniem. Zebrał kilka lub nawet już kilkanaście nagród na całym świecie za swoją twórczość, więc mogę go tylko polecić. Sama książka jest gdzieś po środku między podziałem, który zaprezentowałem na samym początku. W związku z tym moim zdaniem Na południe od granicy, na zachód od słońca jest w stanie dotrzeć do najszerszej grupy odbiorców, bo jest u swoich korzeni tak naprawdę opowieścią obyczajową, niezwykle interesującą, która zagłębia się w uczucia i odczucia osób, które pojawiają się na łamach książki. Jest to podróż fantastyczna, chociażby dlatego, że trafiamy w bardzo odległy zakątek świata, czyli Japonię. I pomimo tego, że niby Murakami jest zeuropeizowany, to jednak jest to na tyle niecodzienne, może to jest złe słowo, ale inne od warunków książkowych, czyli narracji, fabuły, które są typowe dla naszej szerokości geograficznej, że chociażby to jest warte sprawdzenia i uświadomienia sobie, czy się nam to podoba. Ja bardzo lubię tą książkę, pomimo że jest niegruba, jest bardzo przemyślana. Mamy twist fabularny na samym końcu, który tylko jeszcze dodaje pikanterii i smaczku całej historii. Książka jest świetna, czytają się bardzo szybko. Co więcej, moim skromnym zdaniem jest to doskonała pozycja do tego, żeby komuś ją sprezentować, a po prostu brać, czytać, zachwycać się i mam nadzieję stać się fanami Murakamiego, bo jest to autor jedyny w swoim rodzaju, który nie ma punktów odniesień, podobnie jak zresztą Dukaj. A są oni specyficzni i albo się ich kocha, albo nie, ale ja ich love, bo to świetni autorzy. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku.